Cześć. Cześć, cześć, cześć. Myślę, że już mnie widać i słychać. Cześć, miło mi Was zobaczyć w poniedziałkowy poranek. Powiem Wam szczerze, że z dzisiejszym dniem troszeczkę miałam kłopot, co będziemy dzisiaj robić, dlatego że u mnie pogoda jest już tak nieładna, jest tak zimno i deszczowo, że jakby ewidentnie zaczęła się jesień, ale pogoda za 2 dni pokazuje, że będzie znowu 20 stopni, więc pytanie, czy Wasze klientki już lubią jesień, czy Wasze klientki są jeszcze trochę głową w lecie? No i pomyślałam, że może jest to dobry dzień, żeby zacząć faktycznie jesienią, czyli powoli, powoli będziemy szli w te takie wzory troszkę bardziej stonowane. Ostatnio mieliśmy wzory z motywami zwierzęcymi, czyli takie pośrednie między latem a jesienią i ja myślę, że już dzisiaj to jest ten dzień, kiedy będziemy wchodzić w jesień. W ogóle dajcie znać, kto ze mną jest, przywitajcie się, będzie mi miło. No i co? Na co się w końcu zdecydowałam, skoro tak nie mogłam się zdecydować? Zdecydowałam się na akwarelę. Więc dzisiaj przygotujemy sobie matowe tło pod zdobienie akwarelowe i faktycznie akwarela to jest dla mnie taka technika, którą się najczęściej posługuję wiosną i jesienią, czyli to takie te pory przejściowe. Cześć, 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 cześć. Małgosia pisze, że nic nie słychać. Czy reszta świata też mnie nie słyszy? Dajcie znać. Czy tylko macham ustami, czy jednak słychać, że coś mówię? Cześć, cześć, cześć. No i czekam na reakcję. Czy ktoś mi jeszcze napisze, że mnie nie słychać? Dobrze słychać. Uff, dobra, świetnie, bardzo się cieszę. To znaczy, że ktoś ma po prostu wyciszony telefon. Okej, w takim razie mam dla Was jeszcze jedną dobrą wiadomość. Od dzisiaj wjeżdża promocja na wszystkie produkty Sote Nails na minus 20%. Także myślę, że to jest bardzo dobra wiadomość. Także wbijajcie na goodmoney.pl, czyli dokładnie to, co widzicie na rameczce pode mną i korzystajcie z promki. A teraz przejdziemy sobie już do zdobień. Widzicie u mnie tutaj też farby Julianessa, nie tylko białe noce, tak jak zwykle, dlatego że to są farby z efektem błyszczącym. Ja sobie rozmalowałam w ogóle, jakie tu są kolory. Fajne są, przyjemne, można dać fajny akcent przy zdobieniach. Dlatego sobie je też wyjęłam, bo pomyślałam, że może chciałybyście zobaczyć. Nie wiem, dajcie znać, czy w ogóle korzystacie z takich farb. No i tutaj to są moje tradycyjne białe noce, z których już mnie znacie, jeżeli kiedykolwiek miałyśmy styczność. Taki spory zestaw, najwygodniej mi się chyba tak pracuje. Ok, dobra, farby odkładam, trzeba zrobić podkład.
<clears throat> Podkład pod akwarelę najlepiej jak jest jasny, tak żeby kolory nie były przekłamane, ale zawsze możemy dać sobie jeszcze jakiś tam akcencik. Więc zacznę od tego jasnego i akcencik wejdzie w trakcie. Pokażę Wam kolor muszelka, czyli taki jak naprawdę lubię. Taka przełamana biel. Do kiedy jest promocja? Do niedzieli. Do niedzieli jest promocja, ale zawsze fajnie się troszkę wcześniej zdecydować, żeby był <laughs> asortyment, nie? Później będziemy musieli się uzupełniać, jeżeli zrobicie duże zakupy. O, mój mąż ogląda, więc wszystko już jest uzupełnione do 18 września. Ok, leci do lampki na 30 sekund. Jak akwarela, to też matowy podkład, więc zaraz wjedzie mat. I mam też pędzelki, które mam specjalnie oznaczone, że są do akwareli. Po prostu tutaj mam położony brokat na brzegu pędzla, żeby było widać, że jest przeznaczony do akwareli i faktycznie one są tylko i wyłącznie do tej techniki przeznaczone. Co to za farbki? Białe noce, a błyszczące z Julianessa. Kupiłam kiedyś metaliczne, ale były do niczego. Próbowałam też kredki akwarelowe metaliczne. Albo jestem lewa, albo na dobre nie trafiłam. Wiesz co, Ania, one mają różne właściwości i wszystko zależy od tego, jakiego efektu oczekujesz. Dlatego ja kupiłam cały zestaw i metaliczne są i brokatowe, bo tutaj jest też rozróżnienie na metaliczne i brokatowe, dlatego mam już wszystko, bo nie wiedziałam, które będą lepsze, bo one faktycznie dają różne efekty. I jednymi można pracować w zasadzie bez obrysów i jest fajnie, bo je widać, a pozostałe, te jaśniejsze faktycznie lubią obrysy, więc są tak bardziej do takich akcentów. Ja dlatego tutaj sobie włożyłam karteczkę z rozmalowaniem, bo ja wtedy widzę, który jest kryjący i który może pozostać sam, a który faktycznie potrzebuje jakiegoś wspomagania, no bo jest tak naprawdę takim bardziej brokatem. Inaczej się nimi pracuje, to prawda, inaczej się je rozwadnia, to prawda, więc to nie jest taka sama praca tym błyskiem jak tymi klasykami. No ale cóż, wszystko jest dla ludzi, też nasze klientki lubią, jak jest coś nowego, także nie możemy się zamykać.
No i lecimy, dziewczyny. Powiedziałam Wam, że generalnie najlepiej jak jest tło jasne, ale można sobie dodawać akcenty. To prawda, rozpędziłam się i już pomalowałam sobie tutaj matem, no ale nic straconego. Mam tutaj kolor, słuchajcie, żółwiowy. Też masz czyste farbki. Jak ktoś ma całe farby mazane dookoła wszystkimi kolorami, myślałam, że no coś nie tak. Nie, nie, nie. Jak farby są każde w innym kolorze, no to troszkę ciężko się tym pracuje. <laughs> Cześć, cześć, cześć. Dobra, słuchajcie, ja to sobie położę po prostu jako dodatek. Tutaj na początek tylko rozłożę przy skórkach. To tak trochę asymetrycznie i zaraz cienkim pędzelkiem to rozprowadzę tak, żeby było równo. Dlaczego tak? <clears throat> Dlatego, że już wydaje mi się, że na gładko potraficie położyć kolor, więc chciałam, żeby tutaj było jeszcze coś odrobinkę innego. Od tego mamy poranki, żeby się inspirować. I dzięki temu też to jest bardzo, bardzo płynne połączenie, kiedy położymy klientce kolor, tak? Więc no ja używam już takich bardziej jesiennych, <clears throat> ale nawet jeżeli zdecydujecie się po prostu na jakiś inny odcień z klientką, to tutaj rozłożenie go gdzieś po tym paznokciu, na którym będzie wzór, też spowoduje, że będzie to ładne połączenie z pozostałą częścią kompozycji. Nie będzie to taka odskocznia, że nagle o, mam wszystkie zielone i mam jeden kremowy. One ładnie kryją, ładnie stoją w miejscu, więc można to spokojnie tak wykorzystać. Dobra, utwardzę. Cześć, cześć, cześć. Skąd mam brokatowe akwarele? Od Julinessy. Już pokazuję. Tutaj jakby zupełnie to, co widzicie tutaj, nie oddaje tego, jak się maluje, dlatego rozmalowałam je sobie w takich rzędach, jakie mam położone. To będzie dla mnie akcencik. Czy wróciły już pędzelki na stronę? Pędzelki zdążyły wrócić i nawet szósteczki zdążyły się ponownie skończyć. Bardzo, bardzo Wam się spodobały szósteczki, ale na pewno będą w tym tygodniu, więc jeżeli chodzi o szósteczki, to chyba tylko szóstki wyszły, a tak pozostałe wydaje mi się, że są. Dobra.
Domalowałam tutaj zielony akcencik, więc jeszcze raz matem, tak szybciutko. Ten mat, który testuję, na razie tak jestem umiarkowanie entuzjastyczna, ale faktycznie do zdobień jest fajny o tyle, że bardzo, bardzo szybko robi się matowy w lampie i jest bez przecierania, więc chociaż tyle dobrego. No i okej, przygotowuję się już do nabrania farbki, czyli woda. Mam też przygotowaną już chusteczkę obok, czyli miejsce, gdzie będę sobie pędzel wycierać. Nie mamy akwareli póki co. Tak, to jest ten wyjątkowy dzień, kiedy tak naprawdę z sauté dzisiaj mam podkład. A tak poza tym, no to farb faktycznie nie mamy na sklepie. Ok, lecimy, słuchajcie. Zacznę od wzoru jak zwykle, rozgrzewkowego, czyli polecę, słuchajcie, z listkami, ale takimi dwukolorowymi. Ciach. I teraz do tego taki bardziej żółto-pomarańczowy odcień. Czyli tak naprawdę idzie jesień. Ok, no i dalej. Trochę wody, jeżeli jest dla Was coś zbyt ciemne. I wykańczam żółtym. Tak, na zielonym właśnie jest zupełnie inny odbiór i dlatego to jest dla mnie dodatek, a nie cały paznokieć, bo faktycznie trzeba się też skupić na tym, żeby ten wzór było widać, który klientce robimy. Ja na razie, słuchajcie, lecę w powietrzu, czyli nie mam żadnej ramy praktycznie do tego. Troszkę się trzymam tego zielonego, który sobie nałożyłam od skórek, ale faktycznie domaluję zaraz cienkim pędzelkiem jeszcze Taki patyczek, na którym mi się to wszystko będzie trzymać. A w Waszych stylizacjach już jest jesień, czy jeszcze lato? Dajcie znać, jak tam u Was z pogodą, jak tam klientki nastawione. Gdzie można zakupić w dobrej cenie co? Bo tak ja tak sobie opowiadam o różnych rzeczach, a potem Wy mnie się pytacie, <laughs> masz może link do zakupu i ja nie wiem, o co chodzi. Dobra, dołożę sobie, słuchajcie, tutaj łodyżki. Każdy listek ma własną, osobistą. Teraz to wszystko połączę. I tu jeszcze do dołu pójdziemy z wzorem, ale zakończymy go troszkę inaczej niż listkami. Początek. Zwykłą wodę, czy masz cleaner lub specjalny płyn? Wodę. Wodę, wodę, wodę. No, u Sandry jesień, czyli dobra, wpasowałam się. I tutaj małym pędzelkiem, już na końcówkę, nakładam sobie, słuchajcie, to co powiedziałam, czym wykończę to zdobienie, czyli kuleczki, kropeczki. I teraz wodą pozbieram tutaj nadmiar pigmentu, o, żeby były takie przystające do pozostałej części, a nie takie ciemne, ciemne. Na razie się nie stykają, ale to jeszcze nie koniec, widziałyście, uciekł mi pędzel. Mnie jeszcze różnie trochę lata, trochę jesieni. Opowiadałam Bartkowi, czy ma... A, link do farbek brokatowych. Nie ma, bo nie ma ich w naszym sklepie. Wiem, że się przyzwyczaiłyście, że wszystko u nas jest, ale musicie się do niego szeroko uśmiechać, to może wprowadzi. I teraz słuchajcie, wzięłam sobie ciemną farbę. To jest pędzelek po prostu z krótkim włosiem. Krótki i szeroki, czyli taki, który się słabo sprawdza w innych zdobieniach. O, i teraz sobie ponachodzę na te, które już miałam, czyli żeby troszkę zagęścić.
I zbieram, zbieram, zbieram. Ok, i teraz o, a dlaczego widzicie mnie? A dlaczego tak? Nie wiem. Dobra. I teraz
Kamera górna się wyłączyła.
widziałam, ale to nieprawda. Coś się innego zadziało dziwnego. I teraz do każdego, którego się da, dołączę też własny patyczek. I tu sobie można jeszcze powypuszczać takie pojedyncze patyczki, czyli tak naprawdę nie kosztowało Was to zbyt dużo pracy. Tutaj jeszcze wypuszczę taki jeden patyczek na kuleczki, czyli żeby po prostu była kontynuacja wzoru. Póki co mój patyczek jest mokry, więc nie stykam go tutaj dalej. To co, dziewczyny, idzie petycja do Bartka o akwarelę? Czy już macie w swoich szufladach i nie potrzebujecie? I dołączam patyczek do każdej z nich. No i taki mamy, uważam, bardzo prosty wzór, no bo nie wymagał od Was jakichś takich ogromnych umiejętności. Dacie radę postawić kropeczki, dacie radę zrobić listki, nawet jeżeli nie będą dwukolorowe, to będą jednokolorowe. No i już, i mamy po prostu jesień na paznokciach. Dobra, no ale to nie koniec, powiedziałam, że będą dwa wzory. Z tym tutaj już nie będę cudować, po prostu pójdziemy na tym, co mamy, czyli na jasnym podkładzie, tak najzwyczajniej. Cześć Małgosia, cześć Paulina. O, Paulina potrzebuje. Jeżeli Bartek ogląda uważnie, a pewnie ogląda. Tak, może być mniejszy zestaw. Tak, tak, wiem, bo to jest po prostu ten wielki zestaw, to jest po prostu dla leniwych, takich jak ja. Dobra, i malujemy.
Hop. I teraz użyję wody, żeby rozprzestrzenić już to, co namalowałam. Bo uważam, że akwarela jest mega wdzięczną techniką. Jak tylko troszkę poświęcić jej czasu, to naprawdę jest mega, mega wdzięczną techniką. Dobra, i teraz słuchajcie, dodam sobie te błyszczące farbki, ale z tego zakresu tych, które widać, więc użyję sobie tej farbki, tej środkowej, a zobaczcie, jak ona w ogóle wygląda. Rząd. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zobaczcie, jak wygląda tutaj, a jak wygląda tutaj. W ogóle, no, tak można się nie domyślić, że to tak przebiega. No i lecę z tą metaliczną. Takie zaczątki płatuszków. I o, rozprzestrzeniam. Staram się ich nie stykać ze sobą. I tutaj zobaczcie, faktycznie to jest akcent, więc jeżeli jest zbyt dużo wody, to one w ogóle nie będą widoczne. I dla mnie to jest taki podkład. Poczekam, aż to będzie schło i w tym czasie domaluję sobie inne elementy i dołożę też coś bardziej widocznego. Czyli tu będzie łodyżka. Staram się bardzo, bardzo lekko dotykać tym pędzlem, bo on nie jest najcieńszy, ale dzięki temu, że nie jest najcieńszy, to właśnie można nim malować akwarelą, dlatego że normalnie takie bardzo, bardzo cienkie pędzelki nie lubią się z farbami, no bo bardzo trudno się po prostu nabiera czy farbę, czy wodę. Ok. I jeszcze dołożę. Tak do wypełnienia po prostu.
A w ogóle malujecie akwarelą? Dajcie znać. Czy jednak królują u Was gdzieś tam hybrydy i żele? Nie lubicie, nie umiecie, denerwuje Was. I tutaj takie wąsiki. Ok, i teraz zajmę się tą świecącą częścią, już wyschła. Magda kocha akwarelę. No to czad, jest jakiś miłośnik. Z kimś się mogę połączyć w tej miłości. I teraz narzucam sobie zielony, tylko jaśniejszy, tak żeby tutaj był ten błyszczący akcent, ale żeby też coś tam było widać. Woda, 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 woda. Poza metalicznymi teraz widzę, że są faktycznie specyficzne. Chyba lepiej wybierać te ciemne, malować metalicznymi po ciemnym tle jak efekty. Nie malowałam metalicznymi po ciemnym tle, bo jakby kocham akwarelę z jasnym. O, znowu mi się wyłączyło, widzicie? Ale metaliczne faktycznie używam jako sobie dodatki albo z obrysami. Nie mam tego pod ręką, tak żeby Wam teraz pokazać. Ale chyba gdzieś tam w ogóle krąży rolka właśnie porównania z obrysami i bez obrysów tych metalicznych. No i właśnie to zależy, jaką kto ma chęć. Nie rozumiem, dlaczego to mi się wyłącza, słuchajcie. A na szczęście już kończę, więc kamera nie będzie musiała cierpieć przepracowania. Ostatni. O, i troszkę mi się tu świeci pod spodem. Można też cieniować między sobą te metaliczne akwarele, czyli dokładnie tak jak klasyki.
No i mamy to. Moja zmęczona kamera będzie szczęśliwa. Czyli dzisiaj poleciałyśmy taką zgniłą zielenią, takim kolorem przełamanej zieleni, troszeczkę tutaj żółtego na akcent. I myślę, że to są zdobienia, które nie wymagają od Was jakichś ogromnych umiejętności. Z metalicznymi akwarelami da się zaprzyjaźnić. Myślę, że jeszcze będziemy próbować. I zobaczycie coś więcej niż tylko taki właśnie, o, tutaj widać teraz pod światło, akcencik brokatowy. No dobra, pięknie Wam dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w środę. Pa!